Siemanko mięsożercy. Dzisiaj pokażę Wam kolejny taki przepis z serii, jak robić wędliny za pomocą kuchennych narzędzi, tych, które znajdziemy praktycznie w każdej kuchni. A dzisiaj zrobię szynkę parzoną w ziołach. Do wykonania będziemy potrzebować jedynie jakiś garnek z wodą. No dobra, może nie taki, coś większego na pewno, bo to będzie duża szynka. I tak naprawdę to tyle. Ewentualnie jeszcze jakaś folia do parzenia, ale o tym wszystkim w dalszej części tego nagrania. I jeszcze takie szybkie, krótkie info. Jeżeli chcecie nauczyć się robić właśnie takie wyroby bez żadnego sprzętu, wyłącznie z tym, co macie w kuchni, to właśnie jestem w trakcie tworzenia kursu, na który możecie już się zapisywać na listę przedsprzedażową. Link do opisu tego kursu znajdziecie pod tym wideo. A teraz przechodzimy dalej. Partnerem kanału jest firma Jelux Polska, producent jelit naturalnych oraz Dobre Mięso. Wyszukiwarka lokalnych dostawców mięsa w Twojej okolicy. Linki do partnerów w opisie pod filmem. Do wykonania oczywiście użyję takiej oto szynki. Jest to szynka, kulka lub tak zwana myszka, różne nazwy ma. I w sumie to, co teraz muszę z nią zrobić, to może ją trochę tylko oczyszczę, o, bo tu ma jakieś takie pozostałości, chrząstki. O, tutaj jakieś ma takie pozostałości. No ja to wszystko powycinam, a następnie zapekluję ją. Także to wszystkie te luźne takie elementy to jest zbędne. Tego po prostu nie chcemy. Być ładna. Wszystko to, co jest takie luźne. Nawet takie kawałki mięsa, jak tutaj gdzieś odstają. Na tą chwilę tak zostawiam. No tu jeszcze jest taki o luźny. Tego nie będę wycinał, bo później jak wrzucę w siatkę, to po prostu to jeszcze trochę tu rozetnę, ponacinam i to się ze sobą sklei. Dlatego już tak finalnie sobie ją wykroję na sam koniec po zapeklowaniu. A jeżeli chodzi o peklowanie, no to ja polecam peklowanie na sucho, czyli bierzemy jakieś osiemnaście dwadzieścia gramów peklosoli na kilogram, nacieramy i peklujemy w jakimś worku próżniowym albo w innym pojemniku. Jakieś taką szynkę to jest dziesięć czternaście dni, ale ja trochę tutaj nawaliłem i zapekluję to na mokro w takiej przyspieszonej wersji. Pokażę Wam właśnie też, jak zrobić taką zalewę peklującą, powiedzmy dwu-trzydniową. Można też jednodniową, oczywiście tutaj też nastrzyk będzie konieczny, ale nie mam czternastu dni, muszę to zapeklować i zrobić w trzy dni, także zrobię taką zalewę peklującą trzydniową i już Wam pokażę, jak to zrobić. Pora przygotować zalewę. Jeszcze będę musiał zważyć wędlinę, czyli Weźmy sobie, ile tu jest? Kilo trzydzieści. Jeżeli chodzi o ilość zalewy w proporcję mięso zalewa, to na kilogram mięsa dajemy jakieś czterysta mililitrów wody, czyli w tym przypadku będzie to czterysta razy jeden przecinek trzy, czyli jakieś pół litra wody, czyli mamy tutaj pół litra wody i do tego sześćdziesiąt osiem gramów peklosoli, no i utrzymamy jakąś taką piętnasto-czternastoprocentową zalewę peklującą w takim stężeniu. Czyli teraz potrzeba peklosoli i dajemy sześćdziesiąt osiem gramów na kilogram, czyli tutaj mamy jeden przecinek trzy razy sześćdziesiąt osiem, czyli osiemdziesiąt osiem gramów peklosoli na całą tą solankę. Dlatego też nie lubię tej metody peklowania na mokro, bo tutaj mamy prawie sto gramów peklosoli. No wiadomo, to jest też metoda taka przyspieszona, ale nie dość, że to jest dużo tej peklosoli się daje, to po prostu później to dużo miejsca zajmuje, bo taką michę trzeba wrzucić, a jak peklujemy na sucho, to można zapakować próżniowo i to zajmuje tyle, co samo mięso, tak, ten worek. Dobra, także jeżeli chodzi o solankę, ja nie robię tutaj jakiegoś dodatkowego wywaru, tylko sama peklosól, bo później i tak ta szynka będzie w przyprawach, także to bez sensu, żeby ona jeszcze się moczyła w zalewie z przyprawami. A druga sprawa, to jest zawsze jakieś dodatkowe ryzyko, że coś pójdzie nie tak, że się zepsuje. No chyba że dodamy po prostu tutaj wywar z tych przypraw. Dokładnie rozpuścić zalewę. No i poza samą tą zalewą, no to muszę tutaj jeszcze zrobić nastrzyk. Jeżeli chodzi o nastrzyk, no to na taką szynkę z trzy cztery nastrzyki, może nawet więcej, żeby to mi się na pewno zapeklowało. I nastrzyk. Tutaj też nie ma co mylić tego z takim, no nie wiem, wstrzykiwaniem czegokolwiek, że szprycowana szynka. No nie, to po prostu jest ta sama zalewa, będzie w tej szynce, a po to, żeby po prostu ta szynka się szybciej zapeklowała. Jeszcze się nie rozpuściło dokładnie. I co do nastrzyków, to zawsze bierzemy zalewę stąd. Nie robimy dodatkowej zalewy, tylko po prostu część bierzemy stąd, strzykujemy. Ta zalewa i tak później wyjdzie z tej szynki z powrotem. W sensie ta zalewa wstrzyknięta i tak wyjdzie później z powrotem z tej szynki, a po prostu zostanie tam ten azotyn sodu, który zapekluje tą wędlinę. Dobra, to się już rozpuściło, także trzeba trzydzieści mililitrów ma taka strzykawka, to ja myślę, że zrobię z cztery albo i pięć nastrzyków i powinno być ok. Dobra, szynkę sobie tutaj wsadzę, żeby było mi wygodniej. No i po prostu, no pokażę jeszcze, co kilka centymetrów wbijamy gdzieś tam, gdzieś w połowę, no i powiedzmy wstrzykujemy tą zalewę. Ona już, ta, ta zalewa wypływa.
Po części, także. No i dobra, resztą zalewy peklującej zalewamy, tak żeby była w całości najlepiej przykryta. Idealnie. Będę musiał czymś docisnąć, ale jest idealnie. Jeszcze jest taki myk, że po prostu jeżeli coś wam będzie wystawało, to można wrzucić po prostu tutaj jakiś przedmiot taki najlepiej sterylny, co podniesie poziom wody. Albo zastosować jakieś węższe naczynie. No i dobra, szynka leci na trzy dni do lodówki, sześć stopni Celsjusza, pięć i będzie się peklować. Szynka już jest po trzech dniach peklowania. Widać tutaj z zalewą jest wszystko ok. Trochę jest lekko taka różowa, tu te soki puściły, ale to jest jak najbardziej normalne. Jakby była mętna albo by śmierdziała, to znaczy, że coś jest nie tak. Także ja sobie to odleję. No i szynka ładnie zapeklowana, twarda się zbita zrobiła taka, czyli jest ok. Teraz szybko tylko tutaj jakieś takie pozostałości wyciąć. Nadmiar jakiś tutaj właśnie tych błon, co niepotrzebne, żeby ta szynka też ładnie wyglądała. Szynka jest przygotowana prawie. Jeszcze ją tylko osuszyć. Niech ona przeschnie. A ja jeszcze parę słów o tym, jak ją będę teraz przygotowywał dalej. Co do przygotowania dalszego tej szynki, no to teraz ją obtoczę w ziołach i będę parzył. No ale wiadomo, jakbym wrzucił ją tak do garnka, to by te przyprawy wszystkie po prostu się wypłynęły, tak? Zostałyby w wodzie. Dlatego najlepiej ją sparzyć w takich workach specjalnych do parzenia żywności. To jest do metody sous vide. I no oczywiście, jeżeli macie pakowarkę próżniową, no to, to, to najłatwiej, tak? Po prostu pakujemy, zamykamy próżniowo i parzymy razem z przyprawami. Inna opcja jest, którą no zapewne każdy z Was ma w domu, ale tak średnio polecam, no bo to wszystko zależy, w jakiej temperaturze jest takie, no górna granica używania tych folii. To jest po prostu zwykła folia spożywcza do pakowania i one bardzo często mają taką temperaturę, nawet można je w mikrofalówkach używać i, i do stu stopni Celsjusza, tak na przykład jak ta. Także powiedzmy taka godzina, półtorej parzenia w wodzie powinno, powinno być ok. Są pewnie dostępne też takie, które można w wyższych temperaturach obrabiać, no ale no mówię, na upartego w takiej folii też dam, damy radę zrobić i to też nie będzie szkodliwe, bo jest to folia spożywcza, czyli przeznaczona do jedzenia po pierwsze, a po drugie, tak jak producenci wskazują, można ją używać w wysokich temperaturach, znaczy wysokich, do stu stopni Celsjusza w przypadku tej, czyli jeżeli parzymy wędliny w temperaturze osiemdziesięciu stopni, no to jak najbardziej. No i drugi sposób, no to ci, co robią wędliny, to prawdopodobnie posiadają taką folię. Można sobie też zamówić taką folię. Jest to folia celulozowa. No i tą folię można wykorzystywać nawet w warunkach do dwustu stopni Celsjusza. Najlepsze jest to, że można też w, nią, w niej wędzić, ona przepuszcza dym, także nadaje się do pieczenia, do gotowania, do wędzenia. No ja ją bardzo często wykorzystuję. Teraz też tą folię wykorzystam, żeby wam pokazać. Nie będę używał tej pakowarki próżniowej, bo wiem, że nie każdy ma, dlatego pokażę, jak na przykład właśnie w takiej folii, którą można kupić za paręnaście złotych. O taki rulon wielki, to jest Kilkadziesiąt metrów, chyba z pięćdziesiąt metrów. Ogólnie ta folia to jest ta sama folia, z której są zrobione worki do pieczenia. Macie takie worki, gdzie można wrzucić kurczaka i, i po prostu go sobie w piekarniku upiec. Także ja już wam pokazuję, jak ją zawinąć i co dalej będę z nią robił. No dobra, po pierwsze to tutaj w tym miejscu ja sobie to lekko ponacinam, o, a po to, że, żeby później jak to się złączy o tak i sparzy, to to będzie takie jednolite. To się po prostu sklei później. Także to jakoś ponacinać, żeby było takie poszarpane mięso. Szynka jest przygotowana, no to teraz przygotuję sobie mieszankę, którą po prostu natrę całą szynkę. Czyli damy tak sporą łyżkę majeranku, nie, dwie łyżeczki. Czosnek niedźwiedzi. No i teraz ja tutaj mam suszone warzywa, to są suszone pomidory i czosnek. Ja to trochę jeszcze potłukę w moździerzu, bo to są duże kawałki, a głównie chodzi o ten czosnek, żeby to nie były takie płatki, ale coś takiego jak najbardziej. No i o, czymś takim jeszcze obtoczę szynkę. Naprawdę nabierze super smaku. Jak coś, to jest po prostu mieszanka takich suszonych pomidorów i czosnku. I teraz będę potrzebował jakąś większą miskę, żeby było mi wygodniej. Wrzucam szynę, wrzucam te przyprawy wszystkie. No, powiem wam, że będzie to fajnie wyglądało. Naprawdę. Ja mam tą folię, którą wcześniej pokazywałem. Ogólnie, no tak jak mówię, lepiej by było w tych workach, z tego względu, że po prostu jakby się zapakowało próżniowo, no to one by jeszcze docisnęły bardziej te przyprawy do szynki, ale żebyście potem mi nie mówili, że się nie da w takiej folii albo nie wychodzi, to pokażę wam, że można. Dlatego, o, część przypraw, to co mi zostało, wysypuję tutaj, a to dlatego, że teraz sobie ułożę. Odmierzam odpowiedni kawałek folii celulozowej. No i zawijam. Tu jest to miejsce, gdzie ta szynka była wykrajana i jest ta szpara, dlatego tutaj to mocno dociskam. Jeszcze później to się poprawi w siatce, ale to było dociśnięte. No i mamy taki pakunek. No i teraz tylko jeszcze, żeby to się nie rozpadało, trzeba jakoś zabezpieczyć. Ja zrobię to po prostu siatką wędliniarską. Taki kawałek. No i po prostu nakładamy w ten sposób. Ale ja sobie to ułatwię, bo mam taki sprzęcik, po prostu rura, na którą się nakłada tą siatkę. No i teraz ten pakunek wrzucam. No i powiedzmy tutaj, no i taki myk jest tutaj jeszcze. Przecinamy jeden ten i sobie się siatka zaciska. Ale, ale żeby jeszcze bardziej po prostu tą szynkę docisnąć, żeby ona była bardziej zbita, to ja ją zwiążę.
No i teraz jak jest z jednej strony związana, mogę sobie spokojnie złapać i dokręcić. O, i nadać jej też kształt odpowiedni. No i teraz no tutaj trzymam sobie z tej strony dalej, nie puszczam i przeplatam raz, dwa, trzy, dobra, jeszcze czwarty, no i cztery razy. No i wiem, że to mi się już nie rozplącie. Zawiązuję pętelkę, żeby odwiesić sobie później gdzieś. No i szynka jest gotowa, leci do parzenia. Jeszcze tylko wbiję sondę w centralny punkt i będę parzył do sześćdziesięciu ośmiu stopni wewnątrz. A parzenie w czym? Po prostu w garnku i najlepiej w wodzie, która ma no osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Nie gotujemy. Także widzimy się. Minęła doba, niecała doba, powiedzmy jakieś szesnaście godzin. Szynka się sparzyła i przeleżała całą noc, no i pół dnia w lodówce. No i pora zobaczyć, jak wygląda. A już teraz widzę, <laughs> że efekt będzie bardzo, bardzo fajny. Także sprawdzamy, jak to wygląda w środku. Tutaj widzę, trochę soku wpuściła, ale to nieważne. Całej tej siatki się trzeba pozbyć, no i całej tej folii, której używaliśmy. No i chyba efekt zamierzony jest uzyskany, czyli te wszystkie przyprawy zostały na szynce. Mega. Wszystko jest tutaj. Więc pora na sprawdzenie, jak to wygląda w środku dokładnie. No bajka. Ładnie zapeklowana, pomimo że tylko trzy dni przyspieszone peklowanką. O, wygląda, zobaczcie, tu z zewnątrz same przyprawy, pomidory, czosnek, cały ten smak i tutaj mięsko. No i co? Pora więc spróbować. Sprawdźmy plaster. Próba smaku. Mm. Idealnie zapeklowana. No i fajnie czuć te przyprawy na zewnątrz. Zastanawiałem się właśnie, czy będzie je czuć. Będą wyraźne. No i są. Bajka. Bez żadnego sprzętu. Tak naprawdę kilka takich dodatkowych akcesoriów jak siatka, czy ta folia celulozowa, co my zamawiamy przez internet, garnek z wodą, no i taka bajeczna szynka. Mm. No, powiem wam dziesięć na dziesięć. A jeżeli chcecie więcej takich przepisów i więcej sposobów na robienie właśnie takich wędlin w piekarniku, w garnku, mam kilka różnych sposobów. Część pokażę na YouTubie, a część łącznie z e-bookiem z pięćdziesięcioma przepisami będzie dostępna w Akademii Mięsa, a link wrzucam tutaj pod spodem, pod tym filmem. Także próbujcie tego przepisu, dajcie znać, jak wam wyszło. Do zobaczenia. Cześć!